Właśnie jesteśmy w muzeum Eterze? Etyrze? Jak się odmienia na nasze?
Etar.
Eter.
Etar.
Etar. Taki skansen wsi bułgarskiej, taki jak wyglądała dawno temu. Dachówka jest chyba w ogóle z łupków, z kamieni zrobiona. Teraz podejdziemy, zobaczymy. Pachnie ładnie mięsem grillowanym. Ania nie jest pocieszona z tego powodu, bo się źle czuje. Rzeczka płynie. Fajnie, ładnie tu. Tak europejsko.
Involved long distance movement of animals and people. Were involved in the raising of the animals.
Muzeum jest bardzo nowoczesne, ale to akurat nie działa. Ale wielu, a bo to jest na panel słoneczny, a to jest cień. Pewnie nie naładowało się jeszcze. Tu mamy wieżę zegarową. To co jest fajne w tym muzeum, to to, że tu wiele elementów działa, żyje, że tu ludzie pracują, że tu ludzie wykonują różne rzeczy. I tu na przykład robi się sznurek. Ten kamień opuszcza się, tu to pracuje i wychodzi linka. Skręcane wodą. Muzeum można swobodnie samemu zwiedzać. Albo pójść z przewodnikiem, tylko przewodnik raczej bułgarski, ewentualnie po rosyjsku, z tego co widzieliśmy. Ale są miejsca, gdzie jest głośnik. Klikasz, jest angielski, rosyjski, francuski, niemiecki i bułgarski. Ale są też interaktywne zabawy, które można sobie wagowo poukładać. Ciężarki. Wszystkie rzeczy są napisa- pisane też po angielsku. Naprawdę fajnie jest to zrobione. Mega klimat.
Można też znaleźć świeżo oprawioną, wyprawioną skórkę kozią. Skansen wiecznie żywy. Cały czas wszystko tu funkcjonuje.